Przypominam, drodzy Państwo, że Europa jest dzisiaj w chaosie wywołanym decyzjami elit europejskich w stosunku do Władimira Putina, które przyniosły nam wojnę i atak Federacji Rosyjskiej na Ukrainę.
Tak, pod wieloma względami mężczyźni są w Polsce bardzo dyskryminowani. Natomiast będę z całą pewnością adwokatem mężczyzn oraz ojców.
Zgodnie z prawem, zgodnie z zasadami obowiązującymi. Minister Obrony Narodowej miał prawo odtajnić te dokumenty. Dokumenty były przechowywane w archiwum, nie w sejfie.
To, jak Zełenski zachowuje się w stosunku do Polski i Polaków, po tym, jak powinien zrozumieć, że jest prezydentem niepodległej jeszcze Ukrainy tylko dlatego, że Polacy mu pomogli, a swoją niewdzięczność wyrażał niejednokrotnie, radziłbym osobiście, jako również mieszkaniec Polski Wschodniej, któremu strasznie zależy na tym, żeby przestały bomby spadać kilkadziesiąt kilometrów od mojego domu, żeby pan Zełenski ułożył sobie lepiej relacje z największym sojusznikiem Ukrainy, jaką są Stany Zjednoczone, i nie liczył.
Rozmawiałem z prezydentem Putinem i jestem przekonany, że ta wojna się zakończy wkrótce.
And I think that thing is going to end. It's got to end. It's a horrible, horrible thing to watch.
Musi się zakończyć. To potworna rzecz.
I'm dealing with President Zelensky.
Zakończy się.
I'm dealing with President Putin that was secured because, you know, Europe has given 100 oil, anything we can get.
Rozmawiam też z prezydentem Zełenskim. Chcę też odzyskać pieniądze, nasze pieniądze. Wymagamy metali ziem rzadkich, ropy naftowej.
But we feel so stupid. Here's Europe.
Przyjmiemy tę płatność w takiej czy innej formie.
And, you know, it affects Europe. It doesn't.